Witajcie na kanale Hiszpan Feeder ponownie. Kolejna przygoda moja z wami i z tą piękną wodą. Jest 6 rano. Rozłożyłem sobie stanowisko. Mniej więcej wygląda to tak. Jeszcze półka nie jest uzbrojona. Dopiero przyjechałem. Zanętę zrobiłem sobie już wczoraj, żeby nie tracić czasu nad wodą. Zaraz Wam pokażę, co namieszałem u siebie w kotle. Mam nadzieję, że to, co przygotowałem, się sprawdzi. Jest to jedna paczka zanęty Starfish Czarny Leszcz number 1. Druga paczka number 1 Starfisha Green Feeder. Dopaliłem to melasą, kolendrą. Tak jak widzicie, jest trochę kukurydzy, nie za dużo, bo te rybki jeszcze trochę chimerycznie biorą. Dorzuciłem tym razem około 150 ml gotowanej pszenicy. Tak naprawdę nie wiem, czy to się sprawdzi, czy nie, ale to jest śladowa ilość na tyle zanęty. No i wiadomo, kastery, magiecy, czerwone robaki. Będę próbował. Dzisiaj jest piątek. Od jutra ma być załamanie pogody. Idą deszcze na Irlandię. Także zrobiłem sobie wolne w pracy, żeby spędzić czas miło na rybach w tym takim okienku pogodowym, bo dzisiaj ma być naprawdę fajnie, bezwietrznie, słonecznie. Jeszcze dojechać ma do mnie kolega Jurek, będzie gdzieś koło 7. I we dwójkę będziemy próbować coś z tej wody wyciągnąć dzisiaj. Ale tak jak widzicie, ta woda dla Was już jest znana. Byłem tutaj pierwszy raz 2 tygodnie temu z zaproszenia kolegów właśnie z Cavan. Fajnie połowiłem i stwierdziłem, że warto przyjechać tu ponownie, bo wyciągnąłem pewne wnioski i postaram się ukierunkować dzisiaj wszystko pod te grube leszcze, grube, no takie od 2 kg w górę.
Mam nadzieję, że szczupak nie będzie przeszkadzał, bo ostatnim razem, tak jak widzieliście, szczupak po prostu uderzał we wszystko, nawet podczas holu feederem płotki, w koszyk zanętowy. Dosłownie masakra była. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy, że ten szczupak się uspokoił. Woda jest naprawdę fajna. Nie jest ciepło, bo jak jechałem z Dublina, to było -2. W tej chwili myślę, że jest koło zera. Woda jest cieplejsza niż powietrze. Tak jak widzicie, paruje. No i tu jest jeszcze mój bałaganik, kijki dystansowe. Zaraz sobie wygruntuję. Znajdę tą półeczkę. Myślę, że będę łowił dzisiaj na 35 metrze, bo ostatnio jak byłem tutaj, to gruntowałem i półka się zaczyna od 30 metra, tylko że ma stromy spad i nie da się łowić na samym początku półki, z tego tytułu, że ostatnio parę razy musiałem plecionkę odcinać, bo po prostu po tych kamieniach, muszlach plecionka się przecierała. Postanowiłem łowić kawałek dalej, żeby łuk plecionki minął ten spad, żeby ona wchodziła do wody swobodnie, nie wadziła o nic, bo wiadomo, że to tylko utrudnia, a nie pomaga. Także kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zapraszam do subskrypcji, dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco. A tak jak powiedziałem, to jest nowy kanał, świeży kanał irlandzki. Będę starał się kręcić dla Was filmy na różnych wodach irlandzkich. Będą to przeważnie jeziora, rzeki, może czasami jakieś wypady na morze. Dzisiaj nawet zabrałem ze sobą spinning, ze względu na to, że będę siedział do wieczora, żeby wyluzować się trochę od feedera. Mam nadzieję, że uda mi się chwilę porzucać jakimiś gumkami, kopytkami. Zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Wstępnie już mam łowisko podnęcone. Dużo nie nęciłem, bo nie wiadomo, jak te ryby będą reagować jeszcze. Poszło 6 szklanek na 36 metr. I zaraz zaczynamy zabawę. Jeszcze Wam pokażę swój zestaw. Na takim małym dystansie dzisiaj spróbuję używać koszyka Mikado 20 gram. Prosty, niedystansowy. Dalej, co jest na moim zestawie? A wędką, którą będę łowił, to już Wam znany Tubertini Concept. 3,60 długości do 60 gram wyrzutu. Szczytówkę mam założoną 1 OZ. Tutaj mamy, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, Koszyczek, stoperek, szybko złączka, guma. Guma na odcinku 1/3 jest skręcona. Dalej leci prosto, szybko złączka, przepon 80 cm, zakończony haczykiem Guru 14. Na początek zobaczymy, co się będzie działo i będę wtedy kombinował. Jeżeli nie będzie brań, no będziemy kombinować. Tak samo jak i z przynętami, tak i z długością przyponu, z wielkością haczyka. Mam nadzieję, że te rybki się wkręcą. Miłego oglądania jeszcze raz. Rybki biorą, można powiedzieć, że z kolana, ale jak na razie to same małe leszczyki, takie 500 gram, płoteczki, hybrydy i masa szczupaka. Jest ciężko po prostu rybę doholować. Szczupak zazwyczaj praktycznie za każdym razem atakuje wciągniętą rybę. Takie płoteczki. Ale cały czas jeszcze jest szansa na jakiegoś bonusa. Mam taką nadzieję. Łowię z kolegą Jurkiem, tam siedzi kawałek dalej. I każdy z nas coś tam ciągnie, no, ale tak jak mówię, na razie nic konkretnego. Ale zabawa jest przednia. Dosłownie czasami można liczyć do 5 i w ciemno zacinać. Tyle brań jest. Tylko szkoda, że to drobnica. Łowię na 36 metrze koszykiem Open Windows. W koszyku podaję parę magieców, parę kasterów i mieszankę starfisha. A na haczyk w tej chwili zakładam kastery, ale brania są, można powiedzieć, że i na kastery, i na magiecy, i na kukurydzę, i na czerwone robaki.
Te rybki są wszystkie, można powiedzieć, że nieduże. Liczę jeszcze na leszcze takie ładne, ale jak na razie niestety nic takiego się nie przydarzyło. Pogoda jest fajna. Gorąco nie jest, upału nie ma, ale idealna na ryby, jak to mówią. No, rybek trochę w siatce jest, ale naprawdę szczupaki tutaj oszalały. Za każdym razem jest problem, żeby rybę doholować. A co najlepsze, próbowałem rzucać spinningiem, to nawet nie było pobicia. Kompletnie jakby szczupaka nie było. Ale też na spinning nie byłem przygotowany, wziąłem tylko tak, jak mówiłem wam dzisiaj na początku, dla relaksu może na chwilę. Mam ze sobą tylko i wyłącznie gumy do spinningu, kopyta. Może jakby były jakieś woblery albo wahadłówki, może to by była większa szansa. Ale nie przyjechałem tutaj na szczupaki, także spinning to jest tylko taki dodatek. A naprawdę jest miło, ptaszki śpiewają. Prawie że wiaterku zero. Chwilę pokropiło, ale to taki deszczyk jakby ksiądz kropidłem pokropił. Wydaje się, że pogoda na ryby idealna, a jednak coś im nie pasuje jeszcze. Cały czas w nocy są przymrozki już od jakichś 2 tygodni i może to też dlatego. Bo dzisiaj jak tu przyjechałem, byłem o 6 rano, to było minus 2 stopnie, także też może te ryby nie chcą tak żerować przez to.
Nagrywasz coś?
Nagrywam, nagrywam. Właśnie Jurek, kolega. Tylko musisz się w tą stronę wychylić, ale nie wiem, czy się wychylisz.
Witam, pozdrawiam.
Albo tutaj do mnie.
Witam, pozdrawiam. Właśnie idę przerzucić Dead Bite'a, zobaczymy. Na razie nie chcą na to brać. Założymy świeżą, zobaczymy, co będzie.
No tak jak mówię, szczupak na szczupaku, a jak zakładamy martwą rybkę, czy spinningujemy, jakby go nie było tutaj wcale. Jurek, kołowrotek ci jechał. Jurek, kołowrotek ci jechał.
A to od szczupaka.
Tylko uważaj. Jurek ma właśnie branie szczupaka na martwą rybkę. Właśnie może siedzi? Właśnie będzie szczupaczek na żywo. Mówiłem, że nie chcą na martwą rybkę brać, a one chyba po prostu czekały, aż włączę kamerę.
Mamy cię w końcu.
Jest szczupaczek. No taki, o jak ładny. Taki irlandzki sikut. Poszedł i się wypiął.
A, to moja wina.
1-0 dla szczupaka.
Nie, już 20-0.
<laughs> Tych szczupaków dzisiaj było tyle, że naprawdę nie wiem, czy drużyna piłkarska nie jest za małą. Ale mówię, wszystkie szczupaki były podczas holu ryby na feedera. I to praktycznie 5-6 metrów od stanowiska.
Łowię z kolana, bo brań jest naprawdę tyle, że nie ma sensu wędki odkładać. Nie czekam dłużej niż 3 minuty. Trochę prowokacji. Już było jakieś wskazanie. No mówię, te rybki nie są duże i nie ma to takiego jeszcze efektu. Ale myślę, że to mamy rybkę. Myślę, że to wszystko przez to, że przymrozki są w nocy. Jakąś rybkę mamy, no ale tak jak już wam mówiłem wcześniej, te ryby są no nie za duże. Teraz trzeba się tylko modlić, żeby szczupak nie uderzył. O, właśnie, no jak pogonił rybę, ale udało się uciec. <laughs> Taka hybrydka. Mała. Ale szczupak już ją tutaj przy brzegu gonił. No to następna. 3 kastery na haczyk. A haczyk, tak jak wspominałem wcześniej, 14 guru. Przypon. Zaczynałem przyponem 0,10, później miałem 0,12 z tego tytułu, że jednak tutaj jest trochę tych muszli, skarpę mam dużą, spad jest dosyć duży, bo łowię na 6 metrach głębokości i dno zjeżdża, można powiedzieć, że praktycznie w pionie, ale jest ładny stół, nie ma zaczepów i w tej chwili przypon, który mam założony, to jest 0,14. Bo nie powiem, liczę na jakieś bonusy. Mam nadzieję, że jakiś bonus jeszcze dzisiaj wpadnie. Parę godzin wędkowania zostało, także...
Nie przechodziłem?
Nie, nie, nie.
Chyba w miejsce rzuciłem, nie?
To znaczy nie, mogłeś nam zostawić, Jurek, wiesz?
A ładnie ciągnął to.
No ładnie, ładnie, no. Ale nie był duży, taki, no taki sikus 70 cm.
Nie. Ma.
Do koszyka to samo, bez zmian. Czyli parę kasterków. W zanęcie mam trochę kukurydzy, pelet dwójkę, no, też w małej ilości. Koszyk jest o gramaturze 20 gram. O, jak szczupak uderzył. Nie wiem, czy nie uderzył w twoją.
Tam nie siedzi, co?
No, powinien jechać, ale...
Yeah, but they reckon it'll be 2 or 3 years before 2020 before. By then I'll have a cupboard full of it.
Także kto ma ochotę przyjechać na szczupaki, zapraszamy do Irlandii. Naprawdę my mamy tych akurat szczupaków <laughs> dosyć. Ciężko jest połowić co innego, bo tego szczupaka jest naprawdę tyle, że teraz ma taki okres, że no, uderza praktycznie we wszystko. No.
It's like Scotland have got a fucking tax on their alcohol. It's much dearer over there. Steve was telling me a can of fucking Carlsberg over there, when you get it on
Też mamy sąsiadów Irlandczyków z boku. Przyjechało dwóch panów. Siedzą od nas może jakieś 50 metrów dalej.
Imagine Scotland.
Też łowią feederami.
Because they've got their own.
Ale z tego co widziałem, to wyciągają podobne rybki jak i my, może nawet mniejsze i rzadziej.
You go to the Canary Islands, you can't drink a load of booze.
Mówię, no na razie z dużymi rybami jest cisza.
Yeah.
I'll be hiring a transit van. <laughs> Yeah. They're the plastic people, but the over goods to
Nie jest może całkiem taka mała, ale też nie jest taka duża.
Miska wylizana.
Co?
Miska wylizana. Czas iść do domu.
Takie dzisiaj najczęściej biorę. Maluszki. Jeszcze na tawlę. Może być tak, że one jeszcze nie chcą. Przed tarłem trochę brałem. Myślę, że za jakieś 2 tygodnie, może 3 już powinny z powrotem zacząć jeść. I na kłam. Można powiedzieć, że dzisiaj to jest takie sportowe, szybkościowe wędkowanie.
Jakbym sobie zrobił trening przed zawodami. Już jest wskazanie. Mamy rybkę. Także z powrotem wróciłem do haczyka 14 Guru. Przypon jest 14 cały czas. Od dłuższego czasu. Przypon ma długość 80 cm. No nie jest duża rybka, nawet powiem, że podbierakiem nie było go szkoda. Tym razem hybryd. I sobie podpłynęła. Pół minuty, nie ma nic. Mamy, mamy, mamy. Mamy rybkę. Wspięła się. Tak. <clears throat> Czyli tak jak widzicie, prowokacja czasem też fajnie działa. A proszę. I mamy przypona. Podejrzewam, że rybka była zacięta, a szczupak odciął przypon. Pokażemy Wam dzisiejszy dorobek wspólny.
Także trochę tego jest.
Teraz jeszcze Ci uciekła. Takie rybki o, jeszcze wyskakują. Nic konkretnego. Takie leszczyki.
Ten chyba największy.
Tak to wygląda. Rybki idą do wody. Wezmę was tam też.
Jak to mówią, peace and vibe.
Wypuszczamy towarzystwo do domu. Jednym słowem, przygoda wędkarska się udała. Nie było może dużych ryb, na które się za każdym razem człowiek nastawia, ale tak jak widzieliście, trochę tego było. Dużo szczupaków, tak jak mówiłem już na filmie. Aha, no i co? My powoli się zbieramy, bo trochę tych gratów zawsze jest. Do domu kawał drogi. Komu się podobało, subskrybujcie kanał. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, wtedy będziecie na bieżąco z filmami. I do następnej przygody ze mną i z wami nad wodą. Trzymajcie się.